Aleksander Fredro, małpa w kąpieli. Rada małpa, że się śmieli, kiedy mogła udać człeka. Widząc panią raz w kąpieli, wlazła po stół cicho czeka. Pani wyszła. Drzwi zamknęła. Małpa figlaż nóż do dzieła. Wziął pański szypańskie czepek ranny, Prześcieradło i zwierciadło, Szust! do wanny. Dalej kurki kręcić żwawo, W lewo, w prawo, z dołu, z góry, Aż się na ukrop puścił z rury. Ciepło, miło, niebo, raj. Małpa myśli, w co mi graj? Ejże, kozły, nurki, zwroty, Fikle psoty, aż się wody pod nią młodzą ale ciele płacą i za wiele Trochę nadto, ba gorąco Fraszka Małpanie ciele sobie poradzi Skąd ukrop ciecze Tam palec wsadzi Ej gwałtu piecze Nie ma co czekać, trzeba uciekać Małpa w nogi ukrop za nią tuż tuż w tropie, Aż po progi Tu nie żarty, parzy, stopy Dalej w okno brzdek Uciekła że tylko palce popiekła, nadal szczęśliwa, tak to zwykle małpom bywa.